No i powiem tak, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przyleciałam właśnie z kosmosu, zobaczcie. Nie, niedawno wróciłam. Byłam na wycieczce. No i mam NASA. NASA, byłam, byłam w kosmosie, poznałam fajnych komandosów. <laughs> Widziałam U F O, wylądowałam na Księżycu i wróciłam. Także moi drodzy, jak już wróciłam, to myślę, że możemy rozpocząć tego live'a, co, znaczy tą premierę, co wy na to? No myślę, że pewnie wszyscy się, wszyscy teraz usiedli i mówią, tak, dawaj, dawaj, bo nie możemy się doczekać, ojej, wróciła, hurra, fajnie. Moi drodzy, tak wygląda burdel Śnieżki, ha. Dlaczego? Bo Śnieżka nie umie sprzątać, a ja muszę to zrobić i dzisiaj za to wam pokażę, jak się sprząta dokładnie królikowi, bo to jest bardzo ciekawe, nie? Także moi drodzy, nie traćmy czasu, bo to będzie długo trwało, dziesięć piętnaście minut, tak dziś liczę. Jak zrobię to szybciej, to będzie szybciej. Myślę, że możemy rozpocząć. Co wy na to? No ja myślę, że bardzo.
No to co? No to co, moi drodzy, zaczynamy. No dobra, no dobra, no to co? Zaczynamy. Coś mi fryzurka nie wyszła, ale ciul z tym, i tak mi się zaraz zepsuje. Dobra, przesuwamy. Przesuwamy, żeby ten... Aha, najpierw królik musi wyskoczyć z klatki. Słuchajcie, to jest takie czary mary. Zobaczcie. Wam zaraz coś pokażę. Królik umie skakać. Proszę bardzo. Zaraz wam pokażę, jak Śnieżka wyskoczy. O, właśnie wyskoczyła. Zrobiła to znienacka. A ja będę teraz wam pokazywać, jak jej tutaj ładnie posprzątać. Więc no to lecimy. Musimy pierw powyciągać wszystko z tej klatki, co jest. Śnieżka będzie sobie kicu kicu robić, tylko nie gryź kabelków. Yy, wyciągamy wszystko. Nie pij wody, bo to chemia jest, no! Ja pierdzielę, Śnieżka. Dobra. Trochę mi dupę będzie widać, ale się nie przejmujcie. Mam nadzieję, że mnie nie zbanują za to. Dobra, wyciągamy wszystko. Syf jeden, syf drugi, syf trzeci. Proszę. Zabawki, wszystko wyciągamy. O proszę, Śnieżka! Bo ja cię normalnie przechrzczę. Jak możesz wkładać zabawki do wody? To trzeba wyrzucić, Śnieżka, bo naprawdę przegięłaś pałę. O, nara to wyrzucę. Dobra. No niestety wodę ma kolorową, bo ona lubi zabawki wkładać. Teraz tak. Wyciągamy to. Wyciągamy to wszystko. Uwaga, bo mój telefon jest prywatną rzeczą. Mm. Do prania. I teraz robimy tak, bo mi trochę spodnie spadają, bo poprawię się tylko. Bierzemy teraz śmieci do woreczka. Oczywiście kto się nie brzydzi, kto się nie brzydzi, może to zrobić ręką. Ja się nie brzydzę.
Co tam jest? Yy, za trzy... Aha, dobra. Nie, myślałam, że mikrofon działa. Dobra. Okej. Śnieżka, nie jedz tyle, będziesz gruba. Będziesz gruba? Nie będziesz mogła biegać? Dobra. Miotła, miotłę odkładamy. Idziemy po jeszcze jedną rzecz. Musimy to wszystko usunąć. Te wszystkie śmieci. Śnieżka, powiedziałam ci coś. Nie żryj tyle, bo będziesz gruba. Kurde no. Mógłby ktoś się przydać mi tu pomóc, a nie. Wszyscy pouciekali. Najlepiej uciec. Nie no, śmieję się. Ja nikogo nie dopuszczam do swoich prywatnych filmów od lat osiemnastu. Przeważnie dzisiaj, jak mi spodnie spadają. Jezu Boże jedyny. Ach, z tymi śmieciami. No i moi drodzy, jesteśmy właśnie przy... Przy czym? Przy tym, żeby ogarnąć troszeczkę. No tutaj na, na boku, to nie patrzcie. Na boku to już nic na to nie poradzę. To już jest... Dobra. Weźmy teraz tak. Mamy wodę z płynem z boku. I bierzemy teraz tak, yy, bardzo, bardzo pilne, bardzo ważne. Sobie spodnie poprawić. Dobra. Ale ja jestem sexy. Po prostu. Widzicie to?
Dokładnie tutaj przemywamy jej. Śnieżka! Pokaż mi, czy nic nie zepsułaś. Nie, ja cię obserwuję. Śnieżka, proszę, abyś nie kicała mi tu. Okej? Śnieżka, ale ty nie prowadzisz transmisji, ani premier. Ty tylko siedzisz grzecznie i nic nie robisz. Rozumiesz? A ja muszę sprzątać po tobie. Śnieżka, zostaw kabel, proszę cię. Dobra, jest ogarnięte. Idziemy tą wodę wylać, bo żeby Śnieżka się do niej nie dobrała. Ej, no Śnieżka, no gdzieś ty wlazła? Proszę cię, no. Nie gryź mi kartona. Chodź, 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 chodź. Słuchaj, to nie, to nieważne, czy ty jesteś, czy cię nie ma, ty jesteś tu cały czas, a ja muszę teraz wziąć jedną rzecz. Kurde, przekrzywiło się. Teraz bierzemy szmatkę. Dokładnie wycieram. Śnieżko! Ogólnie, w, jeżeli są generalne porządki, robię to w ten sposób, że zabieram cały dół. No i ten dół po prostu yy, myję wodą na dworze, przepłukuję dokładnie aż trzy razy, żeby po prostu nie waliło, nie? Także dobra. Gdzieś tam kawałki musimy pousuwać. Tak będę tu zaraz zamiatać, więc okej. Dobra, teraz mamy tak, coś takiego. No i to rozkładamy sobie gdzieś tak dotąd. Myślę. Jezu, Śnieżka! Powiedziałam coś. Nie kicaj mi tu! Na mi wszystko popsujesz. Zapójdziesz gdzieś tam na dwór. Cię do, do lasu wyciągnę. Proszę cię o to, abyś nie, nie robiła mi na złość. No. Śnieżka, proszę cię, zostaw te kable. Kurde, no. Ja pier... No. Śnieżka.
Nie ma tam nic za oknem, Boże, co ty chcesz? Jeszcze, na, jeszcze za zimno dla ciebie na dwór. Masakra. Dobra, mamy, mamy tutaj trochę ogarnięte. To się nie patrzcie, bo Śnieżka lubi gryźć. To jest akurat specjalnie dla niej. Yy, co my tu mamy? Teraz tak. Teraz musimy zmienić wodę. Musimy pomyć te wszystkie kubeczki, miseczki. Kur... Śnieżka! Tam mi coś przegryziesz. Śnieżka! Czekajcie, bo ja muszę sobie... Śnieżka, jak mi coś zepsujesz, to będziesz naprawiać. Przysięgam. Nie denerwuj mnie. To jest zawsze tak. To jest zawsze tak, że wodę już ma czystą. Śnieżka, ja cię naprawdę kocham, ale nie, nie gryź mnie. Tragedia. Jak ja byłam w kosmosie, tam przynajmniej były latające króliki. Uwierz, uwierzcie mi. Śnieżka, jeszcze nie jest gotowe. Proszę poczekać. Proszę być cierpliwą. O, tutaj sobie siedź. I proszę nie gryźć pewnych rzeczy. Dobra. Mm. Teraz mamy ziółka. Dajmy ziółka. Ponieważ Śnieżka rano dostała karmę na śniadanie, teraz dostanie... Śnieżka! Zaraz ci dam. O co ci chodzi? Proszę, abyś się uspokoiła. Tylko tyle cię błagam. Dobra. Na, na, nałożyliśmy jej. Tak, wiem, że mnie kochasz. Dobra. Starczy ci. Dzisiaj wyjątek robimy. Dostałaś troszeczkę więcej. Śnieżka, no przestań, zachowujesz się jak dziecko. Oj. Śnieżka, zostaw mój telefon. No dobra.
Dobra, dobra, moi kochani. Dobra. Yy, kuweta. Kuwetka. Teraz wkładamy do niej pellet. Tak, Śnieżka, połóż się. Proszę bardzo. Nie, wi- nie, nie widać cię. A teraz? O nie, czekaj, bo zaraz wyłączę. Kurde, zaraz zepsuję wszystko. Nie, nie widać cię. Nie, nie widać cię, no dobra, no. Cię nie widać, to cię nie widać, no trudno. Myślałam, że cię będzie widać, a tu lipa. Lipa nad lipą. Dobra. Co dalej? Nie, jeszcze nie wchodzimy. Cierpliwość. Teraz jeszcze dajmy siano. Sianko. Tak dla Śnieżki. Śnieżka, zostaw kable. Boże, jedyny. Jak ja muszę czasem krzyknąć na nią. Muszę czasem na nią... O Boże, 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 no co jest? O. Dobra. Mamy sianko. Trochę się rozwaliło, ale to normalka. Co my tu? To zabawki. Wszystkie zabawki Śnieżki. Wrzucamy do środka. I to jest wszystko. Chwila. Jeszcze rzecz. Jedna. Sobie tutaj zaraz pozamiatam. Aby było ładnie. No to siano to jest najgorsze, moi drodzy, bo ono się roznosi. Sami to niektórzy wiedzą. No i komo... Nie, nie, jeszcze nie, no nie skończyłam! A ty już! Spokojnie, wszystko zepsułaś. O, moi drodzy, i tak oto wygląda wy, wygląda posprzątany posprzątany yy, królika yy, Kró- króliczy... Yy, ten, jak to się mówi? No ja, ja, jak to się mówi? Śnieżka, poczekaj, pomachaj. O, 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 o. No, tak wygląda posprzątany, prawda, Śnieżko? Króliczowaty klatka, w którym mieszka Śnieżka Śmieszka. Tak? Jak masz na imię? Śnieżka. Niam, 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 masz na imię? Mhm. No, także moi drodzy, bardzo chcieliśmy podziękować za dzisiejszą premierę, która odbyła... Nie, jak to nie? Tak, tak, Śnieżka, bo Śnieżka mówi nie, a ja tak. Bardzo chcieliśmy podziękować za dzisiejszą premierę, która była przepiękna. Śnieżka, która była przepiękna. I co nie? Tak, nie kiwaj na nie. <laughs> Nie, nie słuchajcie jej, nie słuchajcie jej. No. Była cudowna, piękna, ładna. No i co, moi drodzy? Nam niam, niam, niam już robi. Także, moi drodzy, no już wam, już wam Śnieżkę wrzucam do środeczka. Hopsa. No i w ten sposób mamy posprzątane Śnieżce. Także, moi drodzy, ja to się bardzo cieszę, że byliście. No i widzimy się na kolejnej premierze, która odbędzie się dwudziestego ósmego, to jest piątek, kwietnia. Także jeszcze raz dzięki. A mnie coś zaswędziało. <laughs> Sorry. Dzięki, że byliście. Buźka, pa. No i do następnej premiery. A teraz przez parę minut zostawiam wam z królową. Pa. Widzimy się o której? O którejś tam, dobra. Do następnej, pa. Życzę wam spokojnej nocy i super piąteczku, bo jutro już weekend. Jeszcze raz, do zobaczenia, pa!